Yo, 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 siemaneczko. Długo to nie trwało. Przyszedł kolejny weekend i ponownie wybrałem się na tą żwirownię. Tym razem spróbuję swoich sił na otwartej wodzie. Wziąłem z sobą tym razem troszkę więcej ziaren. Zobaczymy, poszukamy tej rybki. Może uda się też jakiegoś amura złowić. Zobaczymy. Przede mną czterdzieści osiem godzin. Zaczynamy. Yeah, go! Miejscówki wybrane, zanęcone. Wędki również są już w wodzie. Tym razem, podobnie jak za pierwszym razem, łowię w dwóch miejscach. Pierwsze miejsce jest na otwartej wodzie na głębokości pięciu metrów. Zaraz przed górką, która wychodzi na cztery, trzy i pół metra. Poszły tam ziarna oraz kulki. Drugie miejsce jest zaraz obok mnie, w odległości około pięciu metrów ode mnie, na głębokości trzech metrów. Te ryby na pewno tutaj pływają wzdłuż tego brzegu, więc mam nadzieję, że trafią one na moją zanętę.
A więc co do zanęty, tym razem pomieszałem sobie kulki z ziarnem. Na dwóch miejscówkach łowię identyczną zanętą. Z tym, że na jednej wędce założone są ziarna, na drugiej kulka. Podobnie na drugim, na drugiej miejscówce również jedna wędka to ziarna, druga wędka to kulki, więc zobaczymy, na co rybki będą lepiej brały, na co będą lepsze efekty, o ile jakieś będą. Póki co słońce praży niemiłosiernie. Praktycznie na tym brzegu nie ma żadnego cienia, więc trochę będzie ciężko wytrzymać ten okres dzienny. No ale zobaczymy. Na jutro zapowiadają jakieś lekkie zachmurzenie, więc mam nadzieję, że jakoś uda mi się wytrzymać ten upał. Co do przyponów, praktycznie identycznych za pierwszym razem, kombirigi bądź miękka plecionka, więc czekam sobie spokojnie i powoli rozbijam moje stanowisko do końca i do zobaczenia przy pierwszej rybce. Hej! Pierwsze branie na wędkę, którą wywiozłem pod brzegiem. Lustrzeń, myślę, że coś ponad dziesięć na pewno. Zaraz go wyciągnę i zważymy. Super, dobry początek, oby tak dalej. Citrosquid złowiona zaraz za tymi krzaczkami. Nawet jej nie ważę. Myślę, że około dwunastu kilo. Super. Piękny. Piękna ryba. Piękne kolory.
Ça Franklin Roosevelt est adresse A.
Oui, c'est un départ. Siemaneczko. Hejka. Pierwsza nocka za mną. Udało się złowić jedną rybkę.
Jest tutaj w worku bardzo piękny pełnołuski, bardzo długa ryba. Później wam ją pokażę. Branie nastąpiło na ten sam zestaw co wcześniej, na kulkę z cytrusquidem, tuż przy brzegu. W nocy słyszałem sporo spławów i trochę jestem zdziwiony, że moje dwie wędki, które mam wywiezione na otwartą wodę, nie dały żadnego rezultatu. Myślę, że chyba to miejsce zmienię, gdyż już prawdopodobnie wydaje mi się, że zbyt pochopnie je wytypowałem. Zobaczymy. Wczoraj jakiś koleś nadupca kosą spalinową, dosłownie masakra. Tydzień temu balety, dzisiaj jakiś, dzisiaj jakiś kosiarz, więc super. Ale dobra, piję szybko kawkę i, i biorę się do roboty. Pokażę wam tego karpika z nocy. Mega długi, pełnołuski. trzynaście kilogramów. Wow. Wow. Ryba ma chyba około metra. Wow. Ach. Ach, nie chcę chyba zrobić sobie zdjęcia. Ach, może teraz. Ach. Okay, może jeszcze raz się uda pokazać wam tego. Okej, pokażę wam teraz tego szalonego, pełnołuskiego. Dobrze mi tu wariuje na brzegu. Trochę minęło czasu, zanim się uspokoił. A, proszę bardzo. trzynaście kilo. Łuskaty wariat.
Piękna rybka. Okej. Starczy? Troszkę sobie zmieniłem miejsca, gdzie łowię. Rano widziałem mega aktywność ryb. Miejscówkę na otwartej wodzie sobie opuściłem. Zbliżyłem się do mnie i łowię na około dwudziestu metrach ode mnie. W delikatnym spadzie z trzech do czterech metrów. Ok, więc może trochę podsumowania. Do tej pory dwie ryby na miejscówce zaraz obok mnie, pod brzegiem. Przypon, na jaki padły te dwie rybki, to blowback rig na plecionce Entrop Korda. Założona śrucinka, ostatnie dwa centymetry ściągnięte. Tym razem haczyki, na jakie łowię, są to kontynentale, bardzo agresywne, bardzo mocno zapinają ryby. Z tego względu będę, z tego względu łowię na nie, ponieważ jest tu sporo amura, więc ten amur nie zawsze się dobrze ukuje, a te haczyki są naprawdę bardzo, bardzo agresywne i bardzo dobrze zapinają. Tylko mam rozmiar cztery, ale łowię również na szóstki. Przynęta, na którą skusiły się obie rybki, to pojedyncza kulka Citrus Squid dwadzieścia milimetrów. Dodatkowo zabezpieczyłem ją taką termokurczliwą otuliną przeciwko rakom bądź sumikom, których właśnie na tej wodzie jest dosyć sporo, więc chcę, żeby te kulki sobie spokojnie leżały i czekały na branie karpia. Druga rybka, mega piękny pełnołuski, strasznie długi. Wszedł mi w gałęzie. Dodatkowo nie po-, popłynąłem po niego bez czołówki w nocy, więc było to trochę kurcze skomplikowane. Ta rybka weszła mi w gałęzie, lecz jakoś udało mi się ją z tej gałęzi wyciągnąć i po około dziesięciu minutach holu udało mi się go podebrać. Zobaczymy, co przyniesie ten dzień. Może uda się zrobić jakiegoś amura w ciągu dnia. Jest godzina szesnasta i w dalszym ciągu nic się nie dzieje.
Mimo dość fajnego wiaterka, który nawiewa mi tutaj rybki w moją stronę, totalna cisza, zero spławów, zero jakiejkolwiek aktywności ryby. Więc e, moje dwie wędki, które są e, na miejscówce około dwudziestu pięciu metrów od brzegu, przemienię. Jedna to będzie, na jedną założę euforię, pojedynczą kulkę, mocno dipowaną tym razem w liquidzie Hot Strawberry. Drugi zestaw pójdzie na orzeszka plus popka ananas na kombi rigu z white gapem. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś się uda wyciągnąć do wieczora.
Nie dam rady przepłynąć.
Trochę jestem zaskoczony. Myślałem, że ta rybka jest troszkę mniejsza. Tutaj po zważeniu wyszło mi prawie, prawie osiemnaście kilo. Nie liczyłem worka. Czyli rybka może będzie gdzieś szesnaście i pół, szesnaście osiemset, pewnie coś takiego. A już wam ją pokażę. O! Orzech plus pop-up ananas na kombirigu. I melduje się taki piękny lustrzeń. Ha. Drugi weekend tutaj i druga ryba plus piętnaście. Mega zadowolony jestem. Co chcieć więcej. Piękny. Czysta, zdrowa rybka. Ok, wypuścimy rybkę i wywozimy zestaw. O. Yes! Hejka. Druga nocka za mną. Były dwa brania. Niestety, niestety pierwsza rybka się spięła. Się spięła, było to branie na orzecha z ananasem z miejscówki oddalonej o dwadzieścia metrów. To była godzina trzecia, w godzinie piątej podczas dość e, obfitej ulewy rozjechała się wędka na Citrus Squida zaraz, zaraz obok mnie na brze- przy brzegu i na macie wylądował taki piękny lustrzeń. Już wam go pokazuję. Opa. Nawet jej nie ważę, chyba też że dwanaście kilo.
O, okej, a więc tym oto lustrzeniem żegnam się z wami. Wynik po dwóch weekendach na tej wodzie pięć dwa dla kulek. Za pierwszym razem pracowała Euforia. Tym razem Citrosquid okazał się niezwykle skuteczny. A więc super. O, taki właśnie francuski karpik i ja żegnają Was i zapraszają na, na kolejne przygody na kanale Na Karpie we Francji. Trzymajcie się, hej.